Siemaneczko widzowie, <laughs> kolejny poranek. Dość pochmurny. O, z księżycem jeszcze, ale nie widać. Księżyc jest okrągły na pewno. To ja wiem na 100%. Bo obserwowałem ostatnio i stwierdziłem, że jest okrągły. Widać go może troszeczkę. Z ziemią to jeszcze nie wiem, bo ja nie widziałem ziemi. <laughs> Mniejsza większość, już te tabletki chyba na mnie kurwa już <laughs> odpał dają. No, co z nogą? Noga boli dalej, no także fajnie. Rozmawiałem z kolegą, który gra w piłkę, znaczy może nie zawodowo, ale często, codziennie. To mówię, że to może potrwać nawet do miesiąca. No to super, no to se pograliśmy, nie? 3-4 razy zagrałem i miesiąc teraz odpustu będę miał. No ale całkiem możliwe, wcale bym się, słuchajcie, nie zdziwił, że to może potrwać, bo ja wiem, bo ja miałem takie kontuzje i wiem, ile to czasu trwa. Także myślałem, że to może będzie 5 dni, <laughs> ale tak szczerze, realnie to w to nie wierzyłem wcale. Miałem nadzieję, że się wyliżę, nie? Ale jeszcze wczoraj sobie, kurde, mały, lekki trening zrobiłem, to już w ogóle zaraz ją obetnę i już, i może noga nowa wyrośnie, bo już mam tego dosyć. No cóż, no boli, słuchajcie, boli, boli, boli. Wysiedzieć na krześle się nie da wysiedzieć, nie da się. Nie da się leżeć, a co dopiero wysiedzieć na krześle, nie da się. Przed kompem, dlatego, kurde, nie robię live'ów teraz, no. Czego żałuję, bo przecież z tego, kurde, żyję, a teraz nie mam <laughs> jak. Jezu, trzymajcie kciuki, żebym ja wlazł dobrze. Żebym się nie rozwalił zaraz. No, także takie buty, no. Ponoć może to trwać do miesiąca, taka naderwanie mięśnia może trwać leczenie do miesiąca. No i nie zapowiada mi się wcale, powiem wam szczerze, że to będzie 5 dni albo 4. Raczej wątpię w to. Poranek, jak to w Białymstoku. Akurat pochmurno. Także boli mnie to, mówię wam szczerze, boli mnie to. Boli mnie to jak cholera, maści stosuję wszystko już, a kurde, czego ja już nie stosowałem.
Ale niestety, no kurde, natury nie oszukam. Po prostu mam <laughs> naciągnięte albo naderwane mięśnie. Nie wiem, dwugłowy, czy jak on się nazywa? Uda. No i dupa jest. Dupa! <laughs> Tak jak mówili w tym. W Blok Ekipie. Dupa, dupa, dupa. No, przewalone mam, słuchajcie, przewalone mam. Codziennie rano wstaję, codziennie rano kuleję, kurde. No, dopiero jak rozchodzę nogę, to wtedy lepiej się robi. Ale... Ojejku. Ale i tak, i tak na wieczór zaczyna boleć. I rano jak wstaję, to ledwo wstaję z łóżka, ledwo. Także pozdrawiam jeszcze raz, dlatego na razie nie nagrywam live'ów. Dajcie mi się jakoś trochę wykurować. No, wstać musiałem, no bo kurde, trudno leżeć dzień 24 na dobę. Dlatego dajcie mi się wykurować. I na pewno wtedy live'ika zrobimy na 100%, na 100%. Obiecuję to. A gotowanie wczoraj, no to też było wynikiem raz, że obiecałem dla jednej osoby, że ugotuję, a dwa, że po prostu, że no kurde, ile mam leżeć w łóżku? Ja nie dam rady tyle w łóżku leżeć. Ja mam chyba ADHD, kurde. <laughs> No, pozdrawiam was. Pozdrawiam was z bólem i z radością i ze śmiechem i z załzawionymi oczami. Pozdrawiam was. Trzymajcie się.